Witam Was. Dzisiaj jesteśmy w Happy Wheels. Mam nowego kompa. Gram a i tak. O, fajny level. Dobra. Oto jest zapowiedź do serii z gry Happy Wheels, pewnie Wam bardzo dobrze znana. Wiele już ludzi nagrywa tę grę. I ja nie jestem kolejnym zgapiaczem, jak to niektórzy ludzie mówią, od Uber Hacker nowy i Luxa itp. Ja po prostu chcę sobie to nagrać. Miałem to nagrywać, ale jak będę miał nowego kompa, więc mam nowego kompa i chcę nagrywać Happy Wheels. I teraz tak, na pewno będę nagrywał. Jezu! Teraz tak, mam do Was pytanie. Ile minut chcecie odcinki? Ja mogę 30 minut, ale to by było bez sensu, bo by mi się przekroiło to 2 godziny. Więc ja Wam mogę zaoferować 15 minut. Chyba że chcecie 10 minut albo 5, ale to jest wasza decyzja. 5, a codziennie tak 3. Oj. Lol. A dobra, przesłało się. Okej, tak, no to sorry, fail. No to co? No to myślę, że to taka zapowiedź mini. Na tym levelu robimy pierwszy odcinek, potem co, jakie będą kolejne, zobaczymy. Jezu, widzieliście to, jakie trollolowe! Dobra. Będą tematy, jakie rzeczy, na przykład typu będziemy robili level typu, nie wiem, ski jump albo pogo level i takie, albo po prostu może ktoś tak zrobi dla mnie jakiś poziom i oby było. Dobra, a więc na razie i miłego oglądania następnych odcinków. Pa!